Witam wszystkich. W tym odcinku, w tym filmiku chciałabym zaprezentować Wam tak zwany efekt ducha. Wygląda to tak mniej więcej, jak na początku Wam pokazałam. Są na to dwa sposoby. W zależności kto uważa, jak co jest ładniej. W tle Wam właśnie pokazuję, jak po prostu otworzyć zwykły plik w Vegasie. Wiadomo, wszystko klikamy na File Open albo przeciągamy z dowolnego folderu. Następnie wybieramy w pierwszym sposobie Chroma Keyer, po czym wybieramy próbnik i najeżdżamy na obszar obrazka, z którego chcemy usunąć dane tło. Najlepiej to ta metoda działa tylko jeśli tło jest jednolite. Więc yy, najechałam teraz na takie beżowawo-białe, coś w tym stylu i yy, usunęłam go. Następnie tymi funkcjami trzema, tam jest rozjaśnianie i wyostrzanie mniej więcej, próbowałam dostosować daną funkcję. Następnie dodałam kolejny chroma keyer, po czym najechałam na twarz albo na... Yy, następnie potem będę najeżdżać też na kurtkę, ponieważ to wszystko trzeba też y, zobaczyć. To od nas zależy, co my chcemy usunąć mniej więcej, co chcemy zastosować. Tam trzeba po prostu trochę pokombinować, pobawić się z funkcjami i kolorami, ponieważ podstawowymi e, kolorami tego akurat obrazka jest taki beżowy, czarny, no i brązowy. No i tutaj najlepiej właściwie zastosować trzy chroma keyery. Ewentualnie jak nam coś nie pasuje, no to możemy dodać więcej. Ja tam się trochę pobawiłam, bo mi coś tam kolory zbytnio nie chciały powychodzić tak jak trzeba. To wszystko od nas zależy, co, jaki efekt możemy, chcemy uzyskać. Może być taki jak teraz, może być taki, żeby właśnie nie było widać twarzy, tak jak było mniej więcej wcześniej. Ja osobiście yy, dobrałam efekt tak jak, tak jak uważałam, tak jak wolałam. Ale yy, podstawową też yy, funkcją yy, tej, yy, tego pluginu, tego dodatku właśnie jest to, że możemy Przez ten chroma keyer yy, bazować, yy, usuwać green screen, yy, czyli dodawać różne tam yy, obrazy w tle. No, na obrazku w sumie bym się w to nie pobawi-, nie bawiła. Yy, wolę Gimpa do takich rzeczy. Jednakże do wszelkiego rodzaju wideo, innych takich rzeczy to, to polecam. Efekty są bardzo dobre, to też trzeba mieć dobrego green screena, bo jeśli e, płachta nie jest zbytnio naciągnięta, no to, no to wychodzi słabo. Jak będę miała mniej więcej czas, to zrobię taki poradnik dodatkowy, gdzie pokażę dokładnie, jak e, zrobić wideo w green screenie i włożyć to do Vegasa i złączyć. Tam w tle dalej e, się bawię właśnie tymi efektami. Następnie właściwie wyszła nam taka ramka, jak teraz widzicie na e, wideo. Ja już ją nie usunę, jedyne co mogę zrobić, to kliknąć na pan and crop i e, jakoś rozszerzyć tak, jak czy przyciąć ten obrazek, by usunąć te ramki. Można też zwęzić samo tło, coś pokombinować tak jak wy chcecie, jak wy wolicie. Zaraz zobaczycie mniej więcej, jak mi to wyszło. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten efekt. Teraz wam pokażę e, najszybszy w sumie i najłatwiejszy. No, tutaj będziemy bazować na dwóch trackach wideo. Zdjęcie, które jest przeźroczyste, jest na górze. E, Tą sówką, co tutaj pokazuję, właśnie sobie e, regulujemy widoczność. No i efekt w sumie sam powstał. Jedyne co, to możemy jeszcze, żeby to tak fajnie wyglądało profilowo, yy, Z funk- skorzystać z funkcji pan and crop. Wtedy sobie y, możemy trochę skrócić, podciąć obraz dowolny, gdzie chcemy. Tak samo tła, jak i też y, tego obrazka na wpół widocznego. To już jak y, wolimy, jak chcemy. No i w sumie efekt jest gotowy i można od razu z niego skorzystać. Więc w takim bądź razie ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania dalszych filmików.